Okej, witam serdecznie na naszym cotygodniowym Success Story, gdzie zapraszam nasze uczestniczki programu budowy sylwetki Hollywood, które właśnie przeszły przez konkretne etapy metamorfozy i zapraszam je właśnie na live, na takie calle, podczas których właśnie mamy możliwość dowiedzieć się, jak to u nich wyglądało, z jakimi problemami te osoby się borykały. I dzisiaj mam zaszczyt właśnie witać na naszym, na naszym spotkaniu Natalię. Natalia, witam serdecznie. Jakbyś mogła na początku przedstawić się, opowiedzieć kilka zdań o sobie, skąd jesteś, czym się zajmujesz, jak wygląda twój tryb życia, skąd pochodzisz, gdzie mieszkasz?
Witam serdecznie wszystkich. Mam na imię Natalia. Od siedmiu lat mieszkam w Szkocji, w Dundee. Wcześniej w, na południu Polski, <laughs> w, dokładnie w Chorzowie, to Śląsk.
Mhm.
Cóż mogę powiedzieć? Mam dwoje, dwie, dwie córki w wieku czternastu lat i ośmiu, męża kochającego oczywiście. No i tak sobie tutaj żyjemy od siedmiu lat.
Mhm.
A pracuję, pracuję w sklepie spożywczym, właściwie w polskim sklepie z, pols- z polską żywnością.
Mhm. O, super, to łatwiej ci trzymać dietę. <laughs>
<laughs> No wcale nie jest łatwo, <laughs> uwierz mi, Michał.
A, no tak, dużo różnych produktów, jasne, więc Natalia, na samym początku jakbyś mogła powiedzieć, z jakimi boryka-, borykałaś się problemami przed dołączeniem do programu Hollywood, prawda? Co ciebie skłoniło, żeby właśnie, e, dołączyć do naszego programu?
Wiesz co, no pewnie tak jak dużo kobiet, po ciąży zostało sporo kilogramów. W pierwszej ciąży przytyłam aż trzydzieści, w drugiej to było trochę mniej, ale z tej pierwszej ciąży, w przeciągu tej pierwszej do drugiej nie udało mi się praktycznie, no może zrzuciłam połowę z tego, co przytyłam. No i jednak ten balast został.
Mhm. Mm.
Później doszła druga ciąża, jak córka miała roczek, wyprowadziliśmy się do Szkocji. Wiadomo, siedzący tryb życia. Zero ruchu praktycznie przez jakiś czas, no bo dziecko małe, mąż do pracy, nikogo tutaj nie znaliśmy, no i tych kilogramów przybywało. Z pięć lat temu chyba znalazłam też online taki program i zapisałam się do niego.
Mhm.
Udało mi się zrzucić wtedy bodajże osiemnaście kilo w cztery miesiące. Z tym, że no, to było tylko zrzucanie wagi, to nie były treningi, to była praktycznie sama dieta.
Mhm.
Skóra, no zrzuciłam, wyglądałam dużo lepiej, ale skóra nie była tak jędrna, jakbym chciała. No i wiadomo, że po tych czterech miesiącach to była bardzo restrykcyjna dieta. Po tych czterech miesiącach, jak zaczęłam normalnie jeść, to automatycznie te kilogramy zaczęły z powrotem przybywać, tak?
Mhm.
Rok temu bodajże, chyba po nowym roku, stwierdziłam, że no, trzeba by było chyba coś jednak znowu ze sobą, z sobą zrobić.
Mhm.
Wakacje w blisko i tak dalej, i tak dalej. Więc wykupiłam kolejną dietę.
Też udało mi się zrzucić dziesięć kilogramów, to było w tamtym roku. Dietę skończyłam bodajże chyba w czerwcu czy jakoś tak. No i tak do początku tego roku to tak różnie było. Trochę ta waga wzrosła, za chwilę znowu poleciała w dół, za chwilę znowu wzrosła. I na początku tego roku stwierdziłam, że będę ćwiczyć z moim mężem. No, on, mamy siłownię w domu i on dużo czasu poświęca na siłownię i stwierdziłam, że dołączę do niego i będziemy razem tam sobie działać. Tylko niestety <laughs> los był tak przekorny, że zerwałam ścięgna Achillesa na początku lutego, a z racji tego, że gram w siatkówkę profesjonalnie, no to zostałam tak jakby uziemiona na kilka miesięcy, tak? Na początku dwa tygodnie gipsu, później taki but rehabilitacyjny do kolana, więc tak naprawdę e, zero ruchu i te kilogramy przybywały, przybywały.
Mhm.
Pojechaliśmy na wakacje do Turcji, <laughs> gdzie spojrzałam na swoje zdjęcia i stwierdziłam, że o nie, to już chyba pora naprawdę coś z tym zrobić, ale najważniejsze było to, że musiałam tak naprawdę wrócić po tej kontuzji do zdrowia. Ta noga musiała zacząć pracować, tak? No bo tak naprawdę bez tej nogi to nie mogłam tak naprawdę nic robić.
Mhm.
No i znalazł, znalazłam, wyskoczył mi akurat twoje jakieś wideo na temat właśnie, widziałam przede wszystkim metamorfozy innych dziewczyn. No i tak jakoś postanowiłam zaraz na początku maja czy w połowie maja, że spróbuję i dołączę do programu.
Mhm. Mhm. I jakie, bo tak, wspomniałaś, że z wielu metod gdzieś tam korzystałaś, prawda? I gdzieś tam w procesie dołączania do programu Hollywood zapewne obejrzałaś jakieś wideo, gdzie więcej opi- opisujemy, na czym to polega, na czym polegają nasze metody, że to jest carb loading, że troszeczkę inny model odżywiania, że jemy właśnie mniej węglowodanów, ale więcej wieczorem, prawda?
Mhm.
I co, co ciebie, jaką było taką największą obiekcją przed dołączeniem właśnie do programu Hollywood? Co było taką największą obiekcją dla ciebie?
Wiesz co, bałam się tych trzech posiłków, bo z racji tego, że byłam na, na różnych dietach, zawsze byłam, to były albo cztery posiłki, albo pięć i w ogóle nie wyobrażałam sobie e, jedzenia przede wszystkim, tym, przede wszystkim tych węgli na noc, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No jak to, węgle na noc? O co chodzi w ogóle? Ja spożywałam na, na tych poprzednich e, dietach, spożywałam węgle do południa, tak?
Mhm.
Owoce do godziny szesnastej powiedzmy.
Mhm.
E, Doskonale wiesz, jak to wygląda, pewnie też nie, inne, nie jedne dziewczyny ci opowiadały, jak, jak inni trenerzy do tego podchodzą.
Mhm. Mhm.
No i to najbardziej. To miałam trochę obiekcję, że nie wytrzymam po prostu tych trzech posiłków, że będę chodzić głodna.
Mhm.
No a przede wszystkim kolejna rzecz, bo wiedziałam, na czym polega twój program, wiedziałam, że trzeba też cztery razy w tygodniu naprawdę przyłożyć się do treningu.
Mhm.
Może to być trening w domu, ale trzeba jednak ćwiczyć. Bałam się też na początku o tą swoją nogę, bo ja od początku maja tak naprawdę dopiero zaczęłam pełną rehabilitację, bo dopóki miałam tego buta, tutaj w Szkocji to wygląda zupełnie inaczej, bo wiem, że w Polsce pomimo tego, że masz tego buta, no to już zaczynasz jakąś tam fizjoterapię czy rehabilitację. Tutaj mi kompletnie, absolutnie powiedzieli nie i koniec, dopiero w momencie, kiedy ściągniesz tego buta, możemy coś zacząć robić. I to były naprawdę takie trzy pełne miesiące, że oprócz tego, że chodziłam na fizjoterapię, przystąpiłam do programu i też u góry sobie właśnie ćwiczyłam tą swoją nogę w taki sposób, jak, jak mogłam z waszymi treningami, no i to mi bardzo pomogło. No a przede wszystkim wiedziałam też, że jest maj, powiedzmy, tak, ściągają mi tego buta, trzeba zacząć rehabilitację i za chwilę w sierpniu rusza kolejny sezon siatkówkowy, więc ja chcę być gotowa na ten kolejny sezon, ja chcę zacząć grać, ja chcę chodzić na treningi, no i to było takim bodźcem i teraz tak naprawdę wiem po tym czasie, że że jak, jakieś tam bariery są tylko i wyłącznie w naszej głowie, że wszystko można osiągnąć. Ja po tak, tak naprawdę ciężkiej kontuzji, jak ja wróciłam na boisko, to mój trener to po prostu za głowę się chwytał i mówił: Matko Boska, jak ty to zrobiłaś, że ty już jesteś na boisku. Bali się na początku, wiadomo, tak, że, że jednak tak, no nie, Natalia, nie na, nie na, nie na sto procent, nie na maksa, wyluzuj i w ogóle, no ale teraz jest już okej. Jak ja już tam z tymi ciężarami, Michał, tak, wiesz, walczyłam z dwa dobre trzy miesiące, to ta, ten powrót do gry to już nie był tak ciężki, uwierz mi.
Mhm. <chuckles> Mhm. <chuckles> Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Chciałbym teraz pokazać właśnie Twoją przemianę, ponieważ pamiętam, jak wrzucałaś gdzieś tam na grupę i naprawdę, e, widać to w bardzo dużym stopniu, jak to właśnie wygląda, prawda? Czy mogłabyś się podzielić, jak to wygląda, jeżeli chodzi o statystyki, czy, em, czy pamiętasz, jak to wygląda dokładnie, jeżeli chodzi właśnie o te pomiary?
Wiesz co, w momencie, kiedy robiłam te zdjęcia, to było minus trzynaście przecinek dwa kilograma, więc ponad trzynaście kilo, a z centymetrów, z tego co pamiętam, to w sumie łącznie z całego ciała ponad osiemdziesiąt bodajże.
Mhm. Mm, mhm.
Ciężko mi teraz dokładnie stwierdzić, ale chyba z samego brzucha, czy stali siedemnaście, tak? Coś takiego.
Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Z tego co widzę, to tak. Mamy właśnie w pasie minus siedemnaście centymetrów, w klatce piersiowej, e, minus dwanaście, bo tutaj rzeczywiście tkanka tłuszczowa u kobiet również się gromadzi tak na plecach, prawda?
Mhm.
Talia minus czternaście centymetrów, biodro, m, biodra minus jedenaście i udo minus dziesięć. Powiedz mi proszę, jaki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ubrania? Czy to jest jeden rozmiar, czy są dwa rozmiary? Jak to wygląda?
Wiesz co, zeszłam praktycznie z dwóch, dwa rozmiary.
Mhm.
E, ogólnie moim założeniem, jak wchodziłam do programu, <laughs> było dziesięć.
Mhm, mhm.
<laughs> Jak miałam pierwszą rozmowę tam z koordynatorem bodajże i, i pytał, jakie są moje cele, powiedziałam, że dziesięć kilo.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy to dziesięć kilo, tam powiedzmy chyba po dwóch i pół miesiąca przekroczyłam te dziesięć kilo, to powiem Ci szczerze, że tak naprawdę chciało się więcej i ja dalej chcę więcej. To nie jest tak, ja wiem, że ja już naprawdę mega dużo schudłam, ja już teraz może nie chciałabym tyle z wagi zrzucać, co, co wiadomo, co, co ćwiczyć nad tymi mięśniami i sylwetkę poprawiać, ale powiem Ci szczerze, że tak z miesiąc temu jeszcze kupiłam sobie ubrania, w rozmiarze M, bo do takiego chciałam, <laughs> chciałam dotrzeć.
Mhm. Mhm.
No i okazało się, że teraz nie mogę ich nosić, bo są już tak naprawdę za duże. <laughs> Więc jedyny minus największy z tego wszystkiego to jest po prostu wymiana całej prawie że garderoby.
Mm. <laughs>
<laughs>
No tak, no tak. No to to jest rzeczywiście pewna kosztowna rzecz z uwagi na to, że zdaję sobie sprawę, ile to może kosztować, ale myślę, że również dobry moment, żeby odświeżyć troszeczkę szafę. <laughs> Wspomniałaś też, prawda, że tutaj, em, miałaś poważną kontuzję, bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej, jesteś profesjonalną siatkarką, czyli zawodowo tym się zajmujesz, zerwane ścięgno Achillesa, no to naprawdę poważna kontuzja.
Tak, to racja, to też racja.
Powiedz mi proszę, e, bo wielu, e, wielu lekarzy zawsze podczas kontuzji preferuje po prostu powiedzieć, że okej, wstrzymujemy, em, nie, nie wykonuj żadnych treningów, nie wzmacniaj, oszczędzaj się na maksa. Dlaczego jednak postanowiłaś, em, dokonywać niewielkich zmian i mimo wszystko w powolny sposób pracować nad swoją, em, kontuzją, żeby wzmocnić te nogi?
Wiesz co, bo wiedziałam, mam też koleżankę, która uległa też poważnej kontuzji, tylko na dwie nogi, to było z jakieś powiedzmy dwa lata temu i wiem, w jaki sposób do niej podeszli tutaj, w taki sam jak do mnie, tak, że nie, nic nie robimy, na początku to musi się wszystko zrosnąć i tam wiadomo, jak ci lekarze tutaj u nas mówią.
Mhm. Mm.
I ona tak naprawdę w domu nie robiła nic. I uwierz mi, Michał, że minęły dwa lata i ona po dziś dzień nie potrafi normalnie chodzić.
Mm.
Więc ja miałam tutaj taki przykład z bliskiego otoczenia, że jednak trzeba coś robić, żeby, no żeby po prostu ta noga jak najszybciej wróciła, a tym bardziej powiem Ci szczerze, że gdybym może nie, nie, nie miała takiego parcia, że tak powiem, że chcę wrócić do tej gry od tego sezonu, od początku tego sezonu, nie w połowie, czy nie na koniec, tak, tylko od początku sezonu, to wydaje mi się, że y, może by nie było tak łatwo.
Mhm. Mhm. Motywacja. Mhm.
Ja nie mówię, że było łatwo, bo naprawdę nie było. To był ból niesamowity. To, to ja po prostu chciałam ruszyć nogą, a ja czułam tak jakby, jakby, no jakby to wszystko było za krótkie, tak? I, i nie mogłam z tym nic zrobić. No ale no, dlatego postanowiłam, bo mówię, miałam swój cel, jakiś taki powrót do gry i, i taki sobie postawiłam na początku roku. Jeszcze jak wiesz, jak uległam temu wypadkowi, to trener mówi, kiedy wrócisz, daj sobie pół roku. Ja mówię, trenerze, na sto procent wracam od następnego sezonu, <laughs> czyli od sierpnia.
<chuckles>
No i tak się stało.
Rozumiem, czyli po prostu porządnie, porządnie to wszystko sobie założyłaś. E, założyłaś cel, założyłaś sobie termin i tak naprawdę nie pozostało nic innego jak dostosowanie wszystkiego pod to. E, bardzo się cieszę. Powiedz mi proszę, e, jaką uzyskałaś różnicę, e, w związku z tym, że również w programie budowy sylwetki Hollywood budujemy tą tkankę mięśniową, prawda? Jak to Ci się przydaje zarówno w życiu, e, zawodowym, w sensie, e, w grze w siatkówkę i jak Ci się to przydaje w życiu prywatnym, czy w życiu prywatnym, w sensie czy zauważyłaś jakąś różnicę w takim życiu codziennym i w życiu właśnie jako, em, jako zawodniczka?
Wiesz co, na pewno jeżeli chodzi o sport, o siatkówkę, e, mam dużo większą wytrzymałość. Nie męczę się tak szybko, e, fizycznie po prostu, tak? Nie jestem tak, tak szybko zmęczona, mogę więcej.
Mhm.
E, jeżeli chodzi o życie prywatne, no to też na pewno mam więcej energii. E, to już nie jest taki, wiesz, kanapowy styl życia, tylko no robię więcej, więcej się chce, więcej w weekend.
Mhm.
Kiedyś mój weekend wyglądał tak, że musiałam, jeżeli miałam wolny, musiałam się wyspać na maksa. Obojętnie, czy to była dziesiąta, czy jedenasta, czy dwunasta, po prostu spałam albo leżałam w tym łóżku, bo jest weekend i trzeba, e, trzeba jednak e, odpocząć, tak?
Mhm. Mhm.
Teraz pomimo tego, że mam ten weekend wolny i nie muszę wstać o jakiejś danej godzinie, to ja sama wstaję.
Mhm.
I y, weekend też w weekend na przykład, jeżeli wstałam, zjadłam tam śniadanie, pokręciłam się trochę w, po domu, coś tam porobiłam, powiedzmy była pora obiadowa, zjadłam posiłek i szłam spać. <laughs> Znowu.
Mhm.
Odpoczywać powiedzmy, tak? Jakaś tam drzemka dwugodzinna czy półtorej godzinna.
Rozumiem.
Teraz nie mam czegoś takiego, bo teraz pomimo tego, że zjem ten posiłek, wypiję czy kawę, czy cokolwiek, to, to mam ochotę gdzieś wyjść, mam ochotę coś zrobić i nie mam ochoty siedzieć czy tam leżeć na tej kanapie przed telewizorem.
Mm.
Owszem, są czasami takie dni, że naprawdę po całym tygodniu mam ochotę sobie położyć się na tą kanapę czy na sofę i coś pooglądać, ale to już musi być zrobiony plan, tak?
Mhm.
Czyli musi być zrobiony trening, e, musi być zrobione to, co ma być zrobione, a wtedy można się zająć ewentualnie tam jakąś godzinką na sofie.
Mhm. Okej, rozumiem.
<clears throat>
Czyli po prostu zaobserwowałaś również taką właśnie samo, e, wię- większą ilość energii, e, szybciej się twoje ciało regeneruje, e, i po prostu masz więcej takiej e, werwy, jeżeli chodzi o działania. Czy zaobserwowałaś jeszcze jakąś zmianę, jeżeli chodzi, nie wiem, o kwestie związane, załóżmy, z, e, z problemem, z jakimiś sytuacjami, z kwestiami jelitowymi, prawda, trawienie, uczucie na przykład piłki, albo e, przebudzanie się w nocy, albo e, jakieś właśnie e, regulacje na przykład poziomu stresu.
Tak.
Jak to wpłynęło, jak zwiększenie tkanki mięśniowej i jak zmienienie tak naprawdę tego trybu życia również wpłynęło na takie inne elementy e, dotyczące życia towarzyskiego, o ile oczywiście zobaczyłaś zmiany.
Mhm. Wiesz co, no jeżeli chodzi o ten sen, bo ja nigdy też nie miałam problemu ze spaniem. Ja śpię w nocy jak suseł, ja przykładam głowę do poduszki, mój mąż się śmieje, że ja po prostu jestem e, mistrzem w tym.
Mhm.
Przykładam głowę do poduszki i śpię.
Mhm.
<laughs> Tylko że właśnie miałam duży problem z wstaniem.
Mhm.
Teraz nie mam tego problemu. Jeżeli chodzi o kwestię diety, to często miałam tak, prawie że codziennie, że po, nie może nie po każdym posiłku, ale przynajmniej po jednym czułam się taka wzdęta. Ten brzuch był taki wielki. Rano niby wstawałam, było ok, nie było jakichś, jakichś większych problemów, ale wystarczyło, że zjadłam jeden posiłek, napiłam się trochę wody czy czegokolwiek i automatycznie taki wielki balon.
Mhm.
E, I wieczorem to już, to, to mówię, tylko kładłam się i mówię, o Boże, jak mi się nic nie chce, najchętniej bym poszła tylko spać i spać i spać.
Mhm.
Teraz tego nie ma, bo po, obojętnie co ja zjem, czy wypiję szejka jakiegoś po treningu, czy, czy zjem normalny posiłek, to, e, no to zupełnie inaczej wygląda, tak? Brzuch jest tak jak samo, jak jest praktycznie, jak wstaję rano, to tak samo wygląda wieczorem i nie mam większego problemu, że nie mogę spodni dopiąć wieczorem, jak gdzieś wychodzimy, czy cokolwiek, bo to, to się na pewno zmieniło też.
Okej, okej, rzeczywiście, bo tutaj rzeczywiście my delikatnie tak czyścimy jadłospis, mamy w programie Hollywood taki protokół, w którym właśnie zwracamy uwagę na to, co jemy, prawda, po to, żeby zweryfikować, co nasz organizm generalnie toleruje, a czego nie toleruje. E, ty nie robiłaś chyba żadnych takich badań, e, związanych z nietolerancjami pokarmowymi, prawda? Nie robiłaś?
Nie, nie, nie.
I właśnie to jest bardzo fajny plus, bo, em, jak sama wspomniałaś, gdzieś tam pozbyłaś się tych elementów. Można zrobić takie szczegółowe badania, gdzie właśnie my badamy, załóżmy, nad, badania z krwi to są, prawda, gdzie po prostu pobieramy dużą ilość krwi. Takie badania kosztują od jednego do nawet czasami pięciu tysięcy złotych, żeby dowiedzieć się, na co nasz organizm ma nietolerancję, alergię i wiesz, z czego to wszystko wynika, ale tak naprawdę czasami, e, jeżeli wiemy, od czego zacząć, wystarczy właśnie na zasadzie eliminacji i pewnie Sylwia, czyli twoja trenerka, to zastosowała ten protokół, który mamy w programie Hollywood, czyli pewne produkty gdzieś tam eliminowała i obserwowała, jak to się dzieje, czy jest poprawa, em, czy właśnie, e, czy dalej jest tak samo, dzięki czemu na pewno teraz, e, masz pewnie świadomość, jakie produkty załóżmy nie, nie do końca są dobre, czy na przykład teraz wiesz, po jakich produktach załóżmy może cię wzdymać, czy...
Mam tak, mam tak.
Mhm.
Już po tych czte-, po tych czterech czy pięciu, tak, po tych pięciu miesiącach, po czterech właściwie, to już wiedziałam tak naprawdę, e, że jeżeli coś mi się tam podziało, to mówię, aha, zjadłam to, tak, a nie powinnam tego jeść i wtedy wiedziałam, że coś jest, że po prostu wiedziałam od czego tak naprawdę.
I na co tak? I na jakie produkty tak załóżmy? Mhm. Okej. Okej. Mhm. Okej. Okej. I co to jest z ciekawości? Co to są za produkty?
Wiesz co, no ja nie mogę nabiału ogólnie, takiego normalnego nabiału.
Okej.
Mleko roślinne, no to tak, to, to owszem, szejki na jakimś mleku roślinnym, e, no ale praktycznie takiego nabiału, nabiału stricte, no to, to nie za bardzo, bo wiem, że, że to wzdyma też mnie, tak?
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. Jasna sprawa, jasna sprawa. Super, super, więc, e, padło też pytanie od, e, od Urszuli, o której jesz ostatni posiłek?
Wiesz co, ja staram się trzymać w tych ramach szesnaście na osiem, tak?
Mhm.
E, czyli szesnaście, tak, tak, szesnaście godzin nie jem, a osiem jem. S-, e, pierwszy posiłek jem z reguły zazwyczaj, no, staram się przynajmniej, jeżeli mam mecz, no to mam dopasowane posiłki trochę inaczej, Sylwia mi rozpisała trochę inaczej, wiadomo, że muszę przed meczem zjeść, a ogólnie taki standardowy posiłek pierwszy zaczynam o godzinie dwunastej, ostatni o godzinie dwudziestej.
Mhm. Mhm.
Okej, okej. Czyli a o której chodzisz spać?
Tak dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści.
Okej. Mhm, czyli tak dwie, dwie i pół godziny przed pójściem spać.
Tak.
Czyli to jest taki właśnie post okresowy, czyli sytuacja właśnie, żeby, e, żeby troszeczkę odciążyć nasz układ trawienny, więc super, więc, e, Natalia, tak naprawdę ostatnie pytanie, co byś powiedziała osobie, która zastanawia się, czy warto dołączyć do programu budowy sylwetki Hollywood, czy znajdzie na to czas, czy z-, znajdzie na to motywację, jak, co byś doradziła takiej osobie?
W pierwszej kolejności jeszcze, Michał, jeżeli mogę, to chciałabym bardzo podziękować z tego miejsca Sylwii, mojej trenerce.
Mhm, oczywiście.
Naprawdę jest super kobietą i nie sądziłam, że nasza współpraca aż tak dobrze będzie się układać.
Mhm.
Praktycznie rozumiemy się bez słów, że tak można powiedzieć.
Mhm.
Ona naprawdę, jeżeli mam jakiś problem, to od razu, od razu odpowiada.
Mhm.
Jeżeli co tydzień mamy te możliwości konsultacji telefonicznej, ja nie powiem, bo ja z racji mojego trybu teraz często, gęsto opuszczam te, te rozmowy telefoniczne, ale jeżeli na przykład się nie zapiszę, to ona w każdym, zaraz po weekendzie, no cześć Natalia, jak się czujesz, jak tam minął tydzień, jak tam dieta, jak trening, więc ona naprawdę złota kobieta i dziękuję, że przypisałeś mi akurat ją, <laughs> bo, bo razem możemy naprawdę, razem naprawdę możemy dużo, z tego co widać.
Mhm. Mhm.
A jeżeli chodzi o dziewczyny, które się zastanawiają, no to dziewczyny, nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba się brać do pracy. Jesteś, jeżeli naprawdę się zastanawiacie, to będziecie w bardzo dobrym miejscu, to jest wasz czas i tak naprawdę, no tak jak mówię, bariery są tylko w głowach i każda z nas może bardzo dużo. Możemy tak naprawdę wszystko, bo jesteśmy silne, tak? Jako kobiety.
Mhm. Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. I jeszcze na koniec przypomnij, ile czasu, e, wróciłaś, bo wspomniałaś, że po ciąży, prawda? Ile czasu minęło od ostatniej ciąży do, e, do dojścia do twojej figury? W sensie, ile czasu upłynęło?
Do tej figury, którą mam teraz, tak?
Tak jest, tak jest.
<laughs> Wiesz co, moja młodsza córka ma osiem lat. <laughs>
Osiem lat, tak?
Tak. <laughs>
Czyli, czyli tak naprawdę w programie Hollywood zrobiliśmy w pięć miesięcy to, co gdzieś tam od ośmiu lat, e, od ośmiu lat, e, gdzieś tam planowałeś zrobić.
Właściwie w cztery miesiące, bo te zdjęcia są z czterech miesięcy temu, więc w cztery miesiące, tak, dokładnie, w cztery miesiące.
Cztery, przepraszam.
I powiem Ci szczerze, że tak dobrze wyglądałam chyba ostatni raz w liceum. Albo nie, może tak dobrze, o, powiem tak, tak dobrze wyglądałam przed y, pierwszą ciążą, <laughs> czyli jakieś czternaście piętnaście lat temu. <laughs>
Super, no to w takim razie ogromne gratulacje, ogromne gratulacje, e, dla Ciebie. Na pewno jest to super uczucie, że po prostu możesz czuć się, le-, że czujesz się po prostu w całkowicie nowym ciele, że tak naprawdę, wiesz, jesteś mamą, już przez te pewne etapy gdzieś tam przeszłaś i, e, dalej możesz spełniać się, e, możesz spełniać się pod względem bycia stuprocentowo właśnie zadowolona z siebie, e, i swojej sylwetki, i z tego, że dałaś radę. Więc Natalia, jeszcze raz ogromne gratulacje, jeżeli chodzi o Twój progres. Serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że zobaczymy się na naszym kolejnym evencie.
programu Hollywood, który będzie w, lip-, w lutym. Także już niedługo będziemy ogłaszać dokładnie daty. Ja również chciałbym oznaczyć, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o program budowy sylwetki Hollywood. Tutaj Natalia właśnie wspomniała o tym, że my stosujemy trochę inny model, w sensie, że z rana na przykład jemy mniej węglowodanów albo w ogóle nie jemy węglowodanów, tylko jemy więcej wieczorem. Więc jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jak to wszystko wygląda, na czym to polega, jakie to powoduje rezultaty, to serdecznie zachęcam do wejścia na stronę w w w kropka michał bieńko kropka p l łamane przez redukcja. I tutaj tak naprawdę możemy zobaczyć takie krótkie wideo, gdzie dokładnie jest opisany cały proces. E, także jeżeli ktoś jest zainteresowany programem, dołączeniem do programu Hollywood, to tutaj może znaleźć więcej informacji odnośnie tego całego procesu. Natomiast Natalio, ja jeszcze raz serdecznie gratuluję, gratuluję dla Ciebie i dla Sylwii, czyli Twojej trenerki, która Ciebie indywidualnie wprowadzi i wprowadza cały system Hollywood, także gratuluję raz jeszcze, do, do zobaczenia na naszym evencie i życzymy, i życzę potężnych sukcesów w Twojej karierze zawodowej jako siatkarska, bo wspominałaś, że przeszliście, przeszłyście do Ekstraligi, tak?
Dzięki. Tak, tak, zgadza się. <laughs> Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz.
Także, także co jest jeszcze wyżej? Czy jest coś jeszcze wyżej?
Proszę?
Jest coś jeszcze wyżej niż Ekstraliga?
Nie, tutaj nie, tutaj w Szkocji już nie.
A, no to, <laughs> to tylko w takim razie życzę złota w takim razie.
<laughs>
<laughs>
Dzięki bardzo, dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia.
Super, dziękuję i życzę udanego dnia.